Kochani, dobry wieczór. A właściwie dzień dobry, bo będziecie to już rano oglądać. Nowa seria przyszła mi do głowy dzisiaj w nocy. Jest noc z piątku na sobotę, a misiu jakby, znaczy ja w sensie jestem misiu, nie? Misiu jakby spać nie może, bo sobie wymyśla różne nowe projekty. Poza tym przegadałem północy z moją ukochaną, przeukochaną Jasminką ze Stanowo.com. Naprawdę, my to się tak zbliżamy do siebie. Ja się zaczynam niepokoić o swoją orientację, bo Jasmina mnie po prostu urzeka swoją osobowością. Ciała nie widziałem, w sensie dead body. Nie, no nie widziałem ciała, ale to nie chodzi o ciało. No Jasmina mnie po prostu urzeka osobowością. Na początku się wydawało nam, że my się tak różnimy, różnimy, a się okazało, że my się wcale nie różnimy, że my się zgadzamy. Jasmina mnie w ogóle będzie uczyła strzelać z broni palnej. Grolsza sobie, proszę Państwa, kupiłem. Grolsza, tak. Grolsch. Mówię, to jest jedno z moich ulubionych piw. I powiem Wam jedną rzecz. To piwo w butelce smakuje zupełnie inaczej niż w puszce. W butelce oczywiście lepiej. Z niewiadomych powodów. Ale nie jest to tematem moich rozważań dzisiaj, a mianowicie nie Grolsch. Aczkolwiek Grolsch mi trochę pomoże. Z uwagi na to, że artysta musi mieć bodźce, w sensie coś go musi dźgać, postanowiłem zrobić taką serię. Seria będzie się nazywała Witamy w YouTube'owym psychiatryku, czyli youtuberzy na kozetce. Tak, proszę Państwa, i będziemy robić taką, znaczy nie będziemy, wy nie będziecie, będziecie oglądać. Ja chcę zrobić taką serię, w której będę zapraszał youtuberów różnych, to nie nawet dużych, małych, różnych, po prostu różnych. Wszystkich, którzy się zgodzą, może tak. To nie będzie, kryterium wyboru nie będzie oparte na tym, czy ktoś jest znanym youtuberem i tak dalej. Nie. Kryterium wyboru będzie oparte na tym, czy ktoś się zgodzi na to, czy nie. Bo ja sobie tak postanowiłem, wymyśliłem sobie taki pomysł, przyszedł mi na spacerze w lesie z pieskiem, na którym byłem niedawno, taki pomysł, że dobra, po 15 latach od ukończenia studiów psychologicznych odświeżę sobie swoją wiedzę psychoanalityczną i zrobię kozetkę dla psycho, czyli dla youtuberów. Kontrowersyjne, co nie? No. Dobra, Michał, nie zachowuj się jak ciota. Teraz będę męski. Dobra. Mama Furgałowa, zobacz. Ubrałem twoją koszulkę. Nie po raz pierwszy, ale ta koszulka akurat dzisiaj pasuje rewelacyjnie do odcinka. Bo tu jest napisane We are all mad here. Co oznacza, że wszyscy tu jesteśmy szaleńcami. Tak, wszyscy jesteśmy szaleńcami. I taką serię o tym, jak bardzo szaleni jesteśmy lub nie, z racji tego, że jesteśmy youtuberami, bądź nie, chcę zrobić sobie. A zacznę od siebie. A seria ma taki prosty zamysł, bardzo prosty zamysł. Odcinki będą oparte na tym, że będę kładł na wirtualną kozetkę jakiegoś youtubera i zadawał mu trudne pytania.
Zasady są o tyle proste, że na te pytania youtuber nie musi odpowiadać. Usłyszy pytanie i sam decyduje, czy odpowie na nie, czy nie. Przy czym brak odpowiedzi wcale nie oznacza, że na przykład dane pytanie będzie tam, nie wiem, czy lubisz zielony kolor? A youtuber odpowiada, nie chcę odpowiedzieć na to pytanie. Wcale nie oznacza, że on nie lubi tego zielonego koloru, czy że lubi ten zielony kolor. Po prostu nie chce odpowiadać na to pytanie. Więc nie, no, żebyśmy z góry nie decydowali, że o, bo się właśnie wyłożył, odmówił odpowiedzi, to na pewno tego nie lubi. Nie, nie, niekoniecznie. Po prostu nie chce odpowiadać na pytania. A żeby tak zachęcić innych youtuberów, to zrobię wywiad sam ze sobą na dzień dobry. Sam sobie będę zadawał pytania na kozetce i sam sobie będę odpowiadał na te pytania. Jak najbardziej szczerze, jak tylko potrafię. Po to, żeby zachęcić też innych. Znaczy już mam chętnych, już mam, bo Justyna Nowokom nawet sama powiedziała, że ona by chętnie wzięła udział w takiej sesji. Pod warunkiem, że nie musi odpowiadać na pytania, na które są dla niej niewygodne. Wszystkich youtuberów, którzy by chcieli, Mohehe na przykład, chciałbyś? Jakbyś chciał, to napisz. Albo powiedz, albo szepnij słówko. Ja z Mohehe to ja bym chętnie przeprowadził wywiad. No, wiecie dlaczego? Przestańcie tam z domysłami. Nie, chodzi o to, że Mohehe jest dla mnie jednym z bardzo niewielu przykładów bardzo młodych youtuberów na rynku YouTube'owym w Polsce, który ma strasznie dojrzały stosunek do YouTube'a. Nie do życia, nie do innych rzeczy, nie, do YouTube'a. Ma strasznie dojrzały stosunek do YouTube'a. No. Jest bardzo profesjonalny w tym, co robi. Bardzo, nie boję się, nie zawaham się użyć słowa bardzo. Jak na swój wiek jest bardzo, nawet nie na swój wiek, po prostu jest bardzo profesjonalny w tym, co robi, bardzo ogarnięty i bardzo przemyślane wszystko to, co ma i co publikuje jest. Więc uważam, że jest youtuberem dojrzałym. Ale żeby nie wartościować i nie oceniać, przejdźmy do sedna. W tle leci sobie Sacred Spirit, który wam obiecałem, że będę wam puszczał. Ten z reklamy o Lewisach. Podobno lubicie. Czekajcie, muszę zmienić nagranie, bo się skończyło. A chciałem. A o czym mówiłem? Tak, sam siebie kładę na kozetkę i odpowiadam na trudne pytania. A przede wszystkim skąd się wziął pomysł na serię, bo to jest ważne. Pomysł na serię wziął się właśnie z ostatnich dram dotyczących tego, że youtuberzy przechodzą depresję. I mamy youtuberów, którzy przeszli depresję. Dobrze, nie ma nic złego w depresji, tym bardziej youtuberowej. Nie no, ona się może zdarzyć, kochani, nie oszukujmy się. Bycie youtuberem wcale nie jest takie wesołe, łatwe i miłe, jak się wam wielu wydaje. I tego nie mówię teraz po prostu tak sobie, tylko sam mam doświadczenia z tym, no. Trzeba mieć naprawdę duże jajca, żeby wystawić sobie całe swoje życie na pogląd publiczny, wystawić swoją twarz, swoje poglądy i potem zmierzać się na przykład z komentarzami. Oczywiście jest grupa youtuberów, którzy blokują w ogóle komentarze <clears throat> i akceptują tylko te, które są w miarę fajne lub nie są opresywne. Można tak robić, nie widzę w tym nic złego, absolutnie nic.
Natomiast są youtuberzy, którzy w ogóle blokują komentarze. <laughs> To jest inna kategoria. Są youtuberzy na przykład tacy jak ja, którzy nie blokują żadnych komentarzy. I sam się czasem zastanawiam, czy to nie jest błąd. Bo czytając to, co niektórzy z widzów wypisują, to sam się zastanawiam, kto tu bardziej powinien do psychiatryka trafić, ja czy oni. Ale teraz wracajmy do youtuberów. Witamy w psychiatryku youtuberowym. Witamy w psychiatryku youtuberowym. Odcinek anonsujący, odcinek na dzień dobry i odcinek, który ma pokazać ideę. Zadajemy pytania? Dobrze, zadajemy pytanie. Pytania będą z kategorii na przykład takich. Co pognało cię do YouTube'a? Michale, co pognało cię do YouTube'a? Mogę odpowiedzieć pas, nie? Ale nie odpowiem, odpowiem na to pytanie. Co mnie pognało do YouTube'a? Byłem zachęcany przez innych youtuberów, których poznałem w czasie, kiedy publikowałem na swoich pisemnych blogach i jednocześnie wybuchła afera z moim wpisem dotyczącym tego, że skrytykowałem strasznie ponad rok temu plany rządu niemieckiego dotyczące imigracji z Bliskiego Wschodu. Więc to mnie pognało do YouTube'a w sensie takim, żeby nagrać coś, powiedzieć ludziom, co myślę, co czuję. Takie miałem zamysły. No, a potem z tego wyszło to, co wyszło i właśnie to oglądacie, czyli youtuber się przekształcił z poczwarki w poczwarę i teraz kąsa, prawie że. To mnie pognało do YouTube'a. To jest odpowiedź. To mnie pognało do YouTube'a. Inni youtuberzy, którzy nagrywali i namawiali mnie do tego, żebym też nagrywał. A co dziś cię gna, Michale, do YouTube'a? Muszę odpowiadać na to pytanie? Wiecie co? Bo akurat to, bo mam spisane pytania, które będę mniej więcej te same pytania będą zadawane wszystkim youtuberom. Nie wszystkie z nich przeczytam, żeby zrobić trochę niespodzianki, żeby sobie youtuberzy nie przygotowywali czasem odpowiedzi, jak będą chcieli wziąć udział. Co dziś mnie gna do YouTube'a? Mam być szczery czy poprawny politycznie? Pytaniem na pytanie, nie? Dzisiaj do YouTube'a gna mnie przede wszystkim to, że... Dobra, będę szczery. Dzisiaj do YouTube'a gna mnie samotność. Samotność mentalna, samotność intelektualna, bo jeżeli nic nie nagram, to nie będę mieć żadnego odzewu na to nagranie, tak? Bo nie będzie nagrania. A jak nagram, to mam odzew na nagrania. I zawsze jest z kim popisać, pogadać, pospowiadać się czasami. Są nowi widzowie, którzy też przychodzą, ludzie, z którymi się gada. Kochani, znak czasu, signum temporis, jest taki, że jesteśmy samotni w tłumie ludzi. Strasznie samotni. Samotność mnie gna do tego, żeby nagrywać, bo czuję się wtedy Czuję się wtedy członkiem grupy, którą sam zresztą stworzyłem, ale <laughs> no właśnie. Pytanie, które sam sobie zadałem przed nagraniem, sporo przed nagraniem, parę godzin przed nagraniem, właśnie to, bo to było pytanie, które sam sobie, może inaczej, szedłem sobie po lesie z psem, zacząłem zadawać sam sobie pytania bardzo psychoanalityczne, dotyczące tego, nawet nie samego mnie, tylko innych youtuberów, jaki jest sens, jaki jest powód, jaka jest motywacja tego, że się nagrywa. Co spowodowało, że jesteśmy tutaj, my wszyscy youtuberzy, i co powoduje, że nadal tu jesteśmy. Nie zrezygnowaliśmy lub zrezygnowaliśmy, to też jest pytanie, czemu zrezygnowali z youtubowania. I sam sobie zrobiłem psychoanalizę w lesie. I pytanie brzmi, do mnie samego i do innych youtuberów też będzie zadane. Czy nie uważasz, że jesteś osobą o silnych skłonnościach egocentrycznych, które są oparte na kompleksie odrzucenia przez grupę, na przykład w młodości? Jak myślicie? Wiele filmów temu opowiadałem o tym, ale może nie w kategoriach dlaczego zostałem youtuberem i dlaczego <clears throat> YouTube mi się podoba, ale opowiadałem o swojej młodości. I sam doszedłem do tego, sam siebie analizując, że jestem typem egocentryka, lubię być w centrum zainteresowania. Lubię. W sensie takim, że lubię, jak się mnie słucha, nie tak poddańczo, tylko no, lubię, jak mam coś do powiedzenia i jest to wyważone lub mądre i ludzie mnie słuchają. <clears throat> Jeżeli podziwiają, to tym bardziej fajnie. A wynika to z tego, że jak byłem młodym człowiekiem, to nikt mnie nie słuchał. Nawet moi własni rodzice. Nikt mnie nie słuchał. Byłem takim, no coś tam gada, no, jak gada. Nigdy nie miałem atencji. Myślę, że jest bardzo wiele osób z takim problemem, że właśnie jako młodzi ludzie nigdy nie wzbudzali niczyjego zainteresowania. Bo każdy z nas potrzebuje zainteresowania. To jest psychologicznie wytłumaczalne teraz. Myślę, że tacy youtuberzy typu, muszę wymieniać, bo wolałbym nie, bo nie chcę zadzierać w takim sensie, że ktoś może źle zrozumieć czy coś. Ale może inaczej. Duzi youtuberzy, których oglądam, to są ludzie, którzy mają bardzo wiele do powiedzenia w bardzo ciekawy sposób. Lub pokazują na przykład gry, jak się gra w gry albo coś, ale generalnie chodzi im o to, żeby być w centrum zainteresowania. To jest bardzo ważne dla nich. No to widać. Gdybyśmy nie chcieli być w centrum zainteresowania, to nie pokazywalibyśmy swojej twarzy, w ogóle byśmy nie nagrywali prawdopodobnie tych filmów. To jest moja opinia. Jeżeli są na sali widzowie, którzy są youtuberami i nie zgadzają się z tym, co mówię, to bardzo proszę o komentarze. One też pomogą w rozwoju tej właśnie serii.
Czy jesteśmy osobami ze skłonnościami egocentrycznymi? Ja uważam, że wszyscy youtuberzy tak. Czy opartym na kompleksie odrzucenia przez grupę w młodości lub nieakceptacji, to już jest zupełnie inne pytanie i może niekoniecznie wszyscy youtuberzy pod tą kategorię podpadają, ale na pewno to, że wiecie, prawie masochistycznie wystawiając swoje życie na ogląd publiczny, to musi być bardzo silny motywator związany z potrzebą bycia, istnienia w przestrzeni publicznej. W ogóle istnienia. Nawet nie w przestrzeni publicznej, w ogóle istnienia. I siebie wystawiam na dzień dobry i chcę być szczery, więc powiem tak. Oprócz tego, że zabijam jakąś tam swoją samotność, to jeszcze jestem osobą, która lubi być w centrum zainteresowania, bo lubię. Jestem zodiakalnym baranem w ogóle, więc wiecie, tym bardziej. Do tego wszystkiego chcę pokazać innym, że coś potrafię, że nie jestem byle jaki. Bardzo mi na tym zależy. No, to jest tych kilka motywatorów, które mnie do tego YouTube'a przyciągają. Uważam, że mam coś do powiedzenia, chcę się tym dzielić. Jednocześnie bardzo często uważam, że to ja mam rację, niech inni nie słuchają. Już w ogóle taka psychoanaliza teraz idzie, że hej. Nad tym też pracuję, moi drodzy, nad tym też pracuję, żeby nie myśleć o sobie, o mnie samym w kategoriach tego, że jestem osobą najmądrzejszą, która wie wszystko. Czasami mam myślenie tak o sobie, co oni tam pierdolą ci widzowie, co oni w ogóle gadają, że ja mam rację. Pracuję nad tym, żeby jednak słuchać wszystkich naokoło. To jest bardzo trudne. To jest bardzo trudne. Nie oceniajcie tego. Naprawdę nie oceniajcie tego, bo jeżeli usiedlibyście sami ze sobą tak szczerze, przed lustrem na przykład, też praca z lustrem, o którą cały czas promuję, usiedlibyście sami przed sobą, przed lustrem, nie musicie być youtuberami, zaczęlibyście sobie zadawać takie pytanie, chciałbym widzieć waszą reakcję. Ale nie muszę jej widzieć. Sami sobie ją zobaczcie. Jacy będziecie skonsternowani, kiedy zadacie sami sobie, nikt wam nie zada tego pytania, sami sobie zadacie pytanie, jedno, drugie, trzecie. Co się będzie działo w waszej głowie. A to jest bardzo fajne oczyszczenie. Polecam. I właśnie tak, drogi youtuberze Michale, jak radzisz sobie z opiniami innych? W sensie komentarzy, w sensie na przykład nagranych filmów o tobie. Jak sobie radzę?
Średnio dobrze. A mianowicie przeżywam wiele opinii. Nawet takich, znaczy zwłaszcza te bardzo krytyczne lub takie obraźliwe, lub te, które są niesprawiedliwe, te najbardziej, bo mówię, no dlaczego ktoś tak pisze, skoro to jest nieprawdą? Ale nauczyłem się i uczę się coraz bardziej tego, żeby na wiele takich opinii nie reagować najzwyczajniej w świecie, po to, żeby nie dawać pożywki tym, którzy ją napisali. Bo jeżeli ktoś pisze coś obraźliwego, z reguły, nie zawsze, ale z reguły intencyjność tej wypowiedzi polega na tym, żeby podkurwię go trochę, zobaczymy, jak się wykolei. Właśnie, żeby się nie wykoleić, to może nie reagować. Osoby, które mają konstruktywne, krytyczne uwagi, znowu ziewam. Konstruktywne, krytyczne uwagi to są osoby, które nie obrażają. Więc na takie pytania się łatwiej odpowiada. Łatwiej się w tej przestrzeni można odnaleźć wtedy. Ale mówimy o takim klasycznym widzu YouTube'a, który przychodzi i mówi tak: Michał, bo ty popełniłeś tam błąd językowy w jednym, a w ogóle to gadasz jakieś bzdury, nie doczytałeś do końca, co ty gadasz i tak dalej, i tak dalej. I jak ja na to reaguję? Najpierw jest spięcie, a potem takie, ale czekaj, do czego się odnosisz? Lecę tam, gdzie się odnosi. Hej, hej, hello, powiedziałem, albo hello, nie powiedziałem, albo ojej, powiedziałem, albo ojej, nie powiedziałem, faktycznie ma rację. Teraz pytanie, jak sobie radzimy? Jak sobie radzimy z przyznawaniem się do własnych błędów? My, youtuberzy, robimy wiele błędów. Wszyscy. Od największych po najmniejszych. Ja mogę odpowiadać za siebie. Staram się cały czas poprawiać jakość tego, co robię i jak robię, czyli co ja nagrywam i jak nagrywam. Oglądam swoje filmy często wielokrotnie, robię notatki i jak się mylę, nauczyłem się już i z tego jestem naprawdę bardzo dumny, bo nauczyłem się jednej bardzo ważnej rzeczy, jednej naprawdę bardzo ważnej rzeczy. Jeżeli tak, jak na przykład w ostatnich moich odcinkach o depresji youtuberów, źle sklasyfikowałem niepohamowane Onryu Yurei. Już nauczyłaś mnie Onryu Yurei swojego nika bardzo trudnego dla mnie do zapamiętania na pamięć. Przeprosiłem tą dziewczynę za to, że się zagalopowałem, ponieważ wrzuciłem ją do jednego worka z płaczącymi youtuberami. I z tego jestem dumny, że nauczyłem się ludzi przepraszać za to, co zrobiłem źle. Naprawdę. Z tego jestem naprawdę sam z siebie dumny. Prawie jak szympans. W sensie walenia się po piersiach. No. Jestem z tego dumny. Nauczyłem się takiej rzeczy, która kiedyś była dla mnie po prostu niewyobrażalna, żeby to zrobić, żeby kogoś przeprosić albo żeby w ogóle się przyznać do błędu. Bo sam fakt przeproszenia jest przyznaniem się do błędu.
Znoszenie z pokorą takich rzeczy w życiu. A teraz znoszę z pokorą czasem duże kopniaki w tym kontekście. Ale Jezus, ja zaczynam, zaziewam was za chwilę na śmierć. Ale wiecie, która jest godzina? Ja wam powiem, która jest godzina. Jest 3:30. Jest 3:30. Prawie jestem najebany. Nie no, nie jestem najebany. Piję tego grolsza trzeciego, w sumie czwartego. Od północy, więc nie jest źle. Grolsch jest dobry, ale w butelce jest lepszy. I taka to będzie moja seria. Kozetka, witamy w psychiatryku YouTube'owym, kozetka u Jakubowskiego. I będziemy sobie zadawać trudne pytania. No właśnie, bo to pytanie o to, co mnie gna teraz do YouTube'a, w czym widzę swoje szanse, w czym zagrożenia, co mnie kręci. Są trudne pytania. I tak odpowiedzieć zupełnie szczerze na nie, na przykład na to, że kręci mnie to, że jak teraz nagrywam ten film, załaduję go za chwilę, on pewnie tam z 2 godziny się będzie ładował. Jak rano wstanę około godziny 9, bo jest sobota, to pierwsze co robię, to sprawdzam sobie oglądalność danego filmu. I jak widzę, że jest powyżej 600, to jestem ujarany. No. Dopiero potem, znaczy dopiero, powinienem w sumie, i znaczy myślę w taki sposób, ale nie na pierwszym miejscu. Na pierwszym miejscu jest właśnie takie oglądalność. Ta oglądalność u tych youtuberów jest chora, sam się tym zaraziłem. Bo potem u mnie pojawia się coś takiego, że ale czekaj, czekaj, czekaj. Sprawdźmy statystyki, ile osób obejrzało film w całości, bo to na statystykach YouTube'owych można zobaczyć. Ile osób wyświetliło film w całości. A potem sprawdzam komentarze i patrzę, ile osób się odniosło do danego filmu. I od jakiegoś czasu takim najważniejszym kryterium dla mnie jest nie to, ile wyświetleń ma film, tylko to, ile jest komentarzy pod tym filmem. Bo film może mieć 1500 wyświetleń, 2000 wyświetleń, 15 000 wyświetleń. A jeżeli pod tym filmem jest tylko 5 komentarzy albo 4 komentarze, to znaczy, że film był albo nudny, albo ludzie go tak nie oglądali, bo się nie odnieśli do niego. Wiecie, o co chodzi? Albo nie wiecie. Wiecie, o co chodzi. No, to gwoli zapowiedzi, tak z grubsza nakreśliłem wam, proszę Państwa, pomysł. Będziemy robić kozetkę z Jakubowskim. Jakubowski będzie kozetkował z innymi youtuberami i będziemy zadawali youtuberom trudne pytania. Na przykład skąd pochodzisz, gdzie zmierzasz i czego oczekujesz od życia. Są 3 pytania w sumie. Ale zobaczymy wtedy, czy youtuber zareaguje. Na przykład, ej, to są 3 pytania, a nie jedno. Nie? Sprawdźmy to. Czemu nie? Czemu nie? No. Dobra, kochani, życzę wam udanej soboty. Nagram wam, jak wrócę z zakupów, czyli jak wstanę, a potem pojadę na zakupy, bo idę jutro kupić żywność. Do pobliskiego targu. Będę kupować żywność. W workach na kilogramy.
To ja wam życzę dobrej nocy, bo ja idę spać, a wam życzę dobrego dnia, bo właśnie wstajecie. Wstajecie. Tak, wstajecie. Nie ma nic gorszego jak najebany youtuber w środku nocy. Znaczy nie jestem najebany, no jestem podpity. I rozczarowany mężczyznami. Tak, tak, tak. Jestem rozczarowany mężczyznami. To nieodpowiedzialni... Dobra, nie będę wszystkich mężczyzn wrzucał do jednego worka. Ten jeden mężczyzna jest nieodpowiedzialny i jest przede wszystkim nieodpowiedzialny. Tyle powiem. Koniec dyskursu. Pytanie, moi drodzy, najważniejsze. Czy jesteś osobą o silnych skłonnościach egocentrycznych opartych na kompleksie odrzucenia przez grupę w młodości? Tak, nie, nie wiem. Zadajcie sobie to pytanie. Przeczytam je jeszcze raz. Czy jesteś osobą o silnych skłonnościach? Właściwie usuńmy silne. Czy jesteś osobą o skłonnościach egocentrycznych, które są oparte na kompleksie odrzucenia przez grupę w młodości? Tak, nie, nie wiem. Ja odpowiadam na to pytanie tak. A jak wy odpowiecie? Jestem ciekawy. Poproszę w komentarzach. Miłego dnia, moi drodzy. Pozdrawiam serdecznie. To mówiłem ja, Jakubowski, nie Grażyna Torbicka, nie ktoś inny, ja, Jakubowski.